Mama, chodź tu do mnie.
Pani prowa prowadzi pani.
Dobra, przecież.
Ale leciutko, to tylko, tylko, tylko trzymać pas, nie ma bicia.
Ale ja trzymam dupę, spokojnie. Co?
Przykładaj się.
Chciałem ręce dostać.
Nie tak. Kurwa, poczekaj. Klęknąć możesz, kurwa.
Na kolana komuś. Tak? Nie, nie, właśnie. Na kolana komuś.
Tylko tu w pół dupki. Bijemy tylko w pół dupki, tak leciutko. Mama!
Mama, tata, cześć. Halo, no, no, powiedzieć.
I z pocałunkiem! Może też być.
Cześć,
Ja alpakę swoją daję.
Ja, a przepraszam, kto ściąga pasek?
Słuchaj, ja bym chciał.
A proszę spodnie, ale nie dawaj.
Leciutko.
Jak leciutko? A co to każdy uważa, jak bije? Każdy bije, jak uważa.
Leciutko.
Nie ma leciutko. Odsuń się, ciotka. Nie ma leciutko. Dawaj, wali, ile uważasz.
Alpaka kurwa tutaj okryjesz, synu.
Dawaj. Dawaj. Jakie, po co takie koce? Tak powinna być dupa ukryta.
Mama?
No, a nie.
Jeszcze to.
A jeszcze jakiś koc.
Nie, kurwa, alpaka ginie, kurwa.
Cisza, nie
O. Dobra.
Mania, dawaj.
Mama.
No już? Mama, bij!
Jest, stop! Pasa do góry, ja zdjęcie zrobię.
Dawaj.
Ale zrobić, postraszyć, postraszyć.
No tak jest, no.
Mocno, Mania.
Aby w
O!
Dawaj, on
tyłek, w tyłek, nie w ten, tylko w tyłek.
Zamach i zdjęcie, proszę.
Weź.
Tak jest, zamach, mocny zamach!
Nie, bo ja
Tak jest.
Mania.
O!
Mama! Nie mów, że miałeś telefon w kieszeni, ja czwartego na rok nie kupuję. Czekaj, bo kolejny dalej.
Mam, tata.
Masz? Masz telefon?
Dawaj.
Kurwa, telefon masz, no kurwa.
Ja wiem, że ty serca nie masz.
Tata?
Tata, on ma listę. On ma listę. A ciocie dali budzę? No myślę.
Tu idzie. Drogszą.
Tata, zamach zrób, tylko najpierw zamach, zdjęcie.
Ale prawą bierz od ciebie.
Tata, nie płacz, tata, nie płacz.
Brawo!
Babcia, babcia! Babcia, dziadek!
I babcia, i dziadek.
Dziadek!
Ale on pani ma listę, to dawaj, dawaj, dawaj.
Panie leciutko!
O, dziadek! Symbolicznie.
Babcia, dziadek.
Bij wnuka babcia, bij.
Do góry pas pokazać! Mocniej w górze, o! Tak. O! Brawo, brawo!
Dziadek.
Pasowanie. Dziadek!
A mnie co było?
No ciebie nie, ciebie do was nie przychodzę.
Dziadek się bierze ostro do roboty. Brawo!
Tomek Kasia! Tomek Chrzestny Kasia. Chrzestna.
Do góry pasa! Tak jest.
On jest zapewny, zapewny jest.
Do góry!
Emila ciocia.
Do, gó- do góry pasa!
Dawaj,
Do, do góry!
Marcin wujek.
W domu nim dostanie.
Nie ma!
Nie ma Marcina?
A to tu jest!
Pali faj!
Dobra, Piotrek wujek.
Piotrek! Piotrek ma swój pas! No bo nie mieli!
Nie no.
Ewa ciocia.
O, teraz ja poproszę jakiś
Proszę uprzejmie.
Ty też.
Nie już kurwa za późno.
Brawo!
Janusz.
Wujek! Ty już nie!
Wujek Janusz.
Nie, nie,
Nie ma Janka!
Dobra, ostatni dwunasty.
Nie!
Nie ma wujka Janusza?
Zaraz przyjdzie!
Pali bajkę. To co jeszcze?
E, Mariusz.
Mariusz i Mateusz?
Mateusz!
Mariusz, nie ma Mateusza.
Mariusz, Capek.
Nie, Mateusz nie chce.
Niech zapamięta.
Dawaj.
Zamiana.
Dawaj wojna!
Dawaj, Capek, wojna, dawaj.
Brawo, brawo!
Już nie leci. Ej, nie zapamięta, ty już Słaba ta osiemnastka, łoj!
Maciek Arapinowicz.
Który to już jest? Pamiętaj, że przed tobą osiemnastka.
Brawo!
Maciek Markiewicz.
A, wujek Janek, Maciek, poczekaj. Janek, ten.
Maciek. No teraz dobra, Janusz.
Brawo!
Maciek,
Pięknie, to jest piękne, jak to ładnie.
No, Maciek teraz. Sebek.
Tak po koleżeńsku.
Sebastian na końcu jest! Sebastian na końcu.
Do góry pas.
Ale jest inaczej.
Do góry pokaż pasa, pasa do góry.
Krzycz, Kuba! Słabo.
No kto dalej?
Teraz będzie Martyna, Martyny nie ma, to będzie ten pan.
Ja?
No.
Ten Adam, ten Adam.
Dobra.
No, tylko spróbuj.
Nie no, ja to nie jestem jakiś agresywny.
I Justyna będzie ostatnia. Tu zapraszam.
Daj jej, daj jej! Daj Trzyma! Źle, źle, ścielko.
O teraz będzie.
Ty ciotka. Dawaj ciotka.
Pipi, nie płacz!
Dawaj.
Brawo!
Już?
A Piotrek, tańczymy gdzie ty teraz spodnie zostawisz ciekawe.
Słabo.
Dziękujemy!
Dobra, a teraz, a teraz.